Szanowni Państwo, dzień dobry. Ja nazywam się Konrad Mania i jestem prawnikiem, który specjalizuje się w postępowaniach sądowych dotyczących kredytów frankowych. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Państwem na temat najważniejszych kwestii związanych z udziałem w rozprawie sądowej. Jak to wygląda z punktu widzenia kredytobiorcy, z punktu widzenia frankowicza, czy jest się czego obawiać, jak wygląda cała, e, cała rozprawa, a także w jaki sposób, w sposób możliwie prosty przygotować się do jej przeprowadzenia. Drodzy Państwo, przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że rozprawy w sprawach frankowych to najczęściej jest koniec całego procesu sądowego. W zdecydowanej większości cały proces sądowy odbywa się w dużej mierze na dokumentacji, na umowie kredytowej, na zaświadczeniach bankowych. W toku całego postępowania sądowego prawnik, który Państwa reprezentuje, dokonuje wymiany pism procesowych między sądem a pełnomocnikiem drugiej strony, czyli banku. Podczas rozprawy, jeżeli taka zostanie wyznaczona, tak naprawdę dochodzi wyłącznie do przesłuchania powodów, czyli kredytobiorców oraz ewentualnie świadków, jeżeli sąd zdecyduje się na przesłuchanie ich. Najczęściej o świadków wnioskuje bank i są to bardzo często pracownicy banku. Ich zeznania najczęściej nie wnoszą nic nowego do sprawy, a najważniejsze w tej rozprawie jest przesłuchanie samych kredytobiorców. Dzisiaj mamy taką możliwość, że wiele rozpraw frankowych przeprowadzanych jest w trybie zdalnym w formie wideokonferencji. Dlatego też bardzo często może się zdarzyć, że nie będziecie musieli Państwo brać udziału w rozprawie w sądzie, a będziecie mogli połączyć się za pośrednictwem komputera i uczestniczyć razem z prawnikiem w formie wideo. Niemniej może zdarzyć się, że dostaniecie Państwo wezwanie na rozprawę do budynku sądu i w takim wypadku ta rozprawa będzie odbywała się w trybie tradycyjnym, a Państwo będziecie musieli się udać pod salę rozpraw i następnie po wywołaniu sprawy stawić się na rozprawie. Czasami zdarza się to bardzo rzadko, ale już w mojej praktyce miałem kilkukrotnie okazję spotkać się z takim rozwiązaniem. Sąd nie wzywał na rozprawę kredytobiorców, a wyłącznie zobowiązał ich do złożenia wyjaśnień w drodze pisemnej. I w takim wypadku e, zarówno sąd, jak i pełnomocnicy stron wysyłają do takich kredytobiorców zestaw pytań, a następnie kredytobiorcy pisemnie na nie e, odpowiadają. To znacząco przyspiesza proces sądowy, a także powoduje mniej stresu kredytobiorców, bo mam świadomość i wielokrotnie spotykam się z tym, rozmawiając z klientami, że kredytobiorcy Denerwują się przed samą rozprawą, co jest całkowicie normalne, bo niejednokrotnie dla Was, drodzy kredytobiorcy, jest to pierwszy kontakt z sądem. Drodzy Państwo, jeżeli wezwanie do sądu na rozprawę nie Państwo otrzymacie, to oznacza, że sąd chce Państwa przesłuchać w charakterze strony i rozpytać Państwa na okoliczności związane z udzielonym kredytem. Co należy w takiej sytuacji zrobić? Przede wszystkim, jeżeli znamy już termin rozprawy, to najlepiej zaplanować sobie na ten dzień urlop w pracy, pominąć jakiekolwiek inne obowiązki, które Państwo macie na ten dzień i zaplanować sobie cały dzień na rozprawę. Jeżeli chodzi o sam czas trwania rozprawy sądowej w sprawie frankowej, z reguły ona trwa około godziny. Samo przesłuchanie kredytobiorców, z reguły tych kredytobiorców jest dwóch, bo najczęściej kredyty frankowe brały małżeństwa, trwa około pół godziny, ale jest jeszcze kilka kwestii formalnych, które muszą się w czasie takiej rozprawy odbyć. Niejednokrotnie ze względu na ilość spraw, które są procedowane danego dnia, mogą zdarzyć się opóźnienia, stąd też ja zawsze rekomenduję, żeby zaplanować sobie troszeczkę więcej czasu na, na tę rozprawę, bo sam proces oczekiwania na rozprawę może się trochę wydłużyć. Zachęcam zawsze do tego, żeby, jeżeli rozprawa wyznaczona jest w trybie tradycyjnym, żeby przyjść do budynku sądu na około piętnaście dwadzieścia minut przed samą rozprawą, bo w pierwszej kolejności trzeba do tego sądu wejść. Przy wejściu jesteście Państwo przepuszczani przez takie bramki, które wykrywają, czy przypadkiem nie wzięliście Państwo ze sobą jakiegoś niebezpiecznego narzędzia. Zwracam uwagę też, że każda osoba, która jest przesłuchiwana w charakterze strony lub w charakterze świadka, musi mieć ze sobą dowód osobisty, żeby się wylegitymować. O taki dowód osobisty, o okazanie takiego dowodu może poprosić sąd. W związku z tym tutaj zwracam uwagę, żeby taki dowód osobisty, ważny oczywiście, ze sobą mieć, żeby sąd mógł wiedzieć, że państwo to osoby, które mają być przesłuchane. W związku z tym zachęcam do tego, żeby przychodzić na rozprawę sądową wcześniej. Jest to też czas, żeby omówić sobie, przypomnieć sobie pewne kwestie z, z prawnikiem, który będzie z Państwem na tej rozprawie. Być może są jeszcze jakieś kwestie, które należałoby sobie przypomnieć, uporządkować, usystematyzować, a także jest to też czas do tego, żeby mentalnie przygotować się do, roz-, do rozprawy, żeby oswoić się z, z budynkiem sądu, troszeczkę uspokoić nerwy, bo mam świadomość tego, że jest to sytuacja bardzo wysoce stresowa.
Drodzy Państwo, jak już dochodzi do samej rozprawy, w pierwszej kolejności rozprawa jest wywoływana. Państwo razem z Waszym prawnikiem, pełnomocnikiem procesowym wchodzicie na salę rozpraw. W pierwszej kolejności zarówno prawnik, prawnik państwa, jak i prawnik reprezentujący bank przedstawiają swoje stanowiska. Z reguły są to stanowiska niezmienne, czyli takie, jakie były wyrażone w poprzednich pismach procesowych. Jest to oczywiście najczęściej wniosek o uznanie umowy za nieważną w całości, o zasądzenie zgodnie z tym, co, co, co zostało przez państwa zapłacone, ewentualne jakieś wnioski formalne, wnioski dowodowe, czy też cofnięcie jakiegoś wniosku. To jest ten czas, żeby te wszystkie kwestie formalne usystematyzować, podnieść. Jeżeli nie dochodzi do przesłuchania świadków, bo z reguły jest tak, że w pierwszej kolejności przesłuchiwani są świadkowie, to dochodzi do przesłuchania powodów i tutaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach spraw sądowych do tego przesłuchania powodów dojdzie. Jeżeli chodzi o kwestie, które zostaną przez sąd poruszone podczas państwa przesłuchania w charakterze, w charakterze powodów, to one dotyczą wyłącznie kwestii związanej z udzielonym państwu kredytem. Sąd zapyta państwa o to, oczywiście w pierwszej kolejności zapyta o wykonywany zawód, zapyta o, o imię i nazwisko, wiek. Następnie przejdzie do właściwego przesłuchania. Zapyta, co robiliście, czym zajmowaliście się państwo w chwili udzielenia wam kredytu. Na co został ten kredyt przeznaczony. Czy w nieruchomości, w której, na którą był przeznaczony kredyt, była prowadzona kiedyś działalność gospodarcza? Czy sama nieruchomość służyła celom związanym z działalnością gospodarczą? Może sąd zapytać również o to, czy mieszkanie lub dom, który zakupiliście lub wybudowaliście ze środków kredytowych, był przez Was kiedykolwiek wynajmowany. Czy służył Waszym celom własnym? Padną też pytania o samą procedurę zawarcia umowy kredytowej. Czy zaproponowano Wam kredyt również w złotówkach? Jeśli tak, to czy Wasza zdolność kredytowa była taka sama jak na kredyt frankowy lub kredyt w innej walucie obcej? Co tak naprawdę skłoniło Państwa do tego, żeby kredyt frankowy wybrać? Czy było to korzystne oprocentowanie, taniość tego kredytu, czy może inne czynniki? Sąd zapyta, w jaki sposób pracownik banku z Wami rozmawiał, czy mówił o jakichkolwiek wadach tego kredytu, czy treść umowy kredytowej można było z bankiem negocjować.
Padną również pytania o to, czy pracownik banku przedstawiał Wam historię spłat kredytu w zależności od tego, jak będzie zmieniać się kurs waluty obcej, czy przedstawiano Wam jakiekolwiek symulacje, historyczne kursy walut obcych, to jak wydarzenia na świecie wpływają na zmienność kursów walut obcych. To są kwestie, które dotyczą przede wszystkim samej historii zawarcia umowy kredytowej i też tego, co później się z tą nieruchomością działo, ale zwracam uwagę, że status konsumenta, tak, a status konsumenta jest konieczny do tego, żeby móc powołać się na abuzywność klauzul niedozwolonych w umowie, badamy na moment zawarcia umowy kredytowej. Czyli najważniejsze są kwestie związane z tym, jak wyglądała Państwa sytuacja w chwili udzielenia Wam kredytu. Po Państwa przesłuchaniu sądy w Polsce dzisiaj w świetle orzecznictwa Sądu Najwyższego dokonują pouczenia o skutkach uznania abuzywności w poszczególnych klauzulach umownych. W ramach tego pouczenia sąd przedstawi Państwu skutki uznania, że ta umowa może zawierać klauzule niedozwolone. Skutkiem jest możliwość unieważnienia tej umowy kredytowej. Kolejnym skutkiem jest obowiązek po stronie banku zwrotu na Państwa rzecz wszystkich wpłaconych przez Państwa rat, zarówno kapitałowych, jak i odsetkowych, ale jednocześnie po Państwa stronie powstanie obowiązek zwrotu kwoty kredytu, który Wam został udzielony. Po takim pouczeniu sąd pyta Państwa, czy wyrażacie zgodę na ochronę konsumencką i uznanie tej umowy za nieważną. No, praktycznie wszyscy kredytobiorcy odpowiadają, że tak, że wyrażają taką zgodę, więc tutaj zwracam uwagę, że taka kwestia dosyć specyficzna i szczególna dla, dla spraw frankowych może być na rozprawie poruszana. Po tym przesłuchaniu i Państwa pouczeniu najczęściej dochodzi do mów końcowych stron. W ramach mów końcowych wypowiadają się Państwa reprezentanci, czyli prawnicy, którzy reprezentują państwa oraz prawnicy, którzy reprezentują bank. Podczas tych mów końcowych dochodzi do podsumowania stanowisk stron oraz do de facto powielenia tego, co się wnosiło. Po mowach końcowych dochodzi do zamknięcia rozprawy i albo na tym samym posiedzeniu, albo na posiedzeniu kolejnym zostanie ogłoszony wyrok. Dzisiaj, według statystyk z ostatnich kilku kwartałów, około dziewięćdziesiąt osiem procent spraw frankowych kończy się wyrokami korzystnymi dla kredytobiorców frankowych. W związku z tym mogę się spodziewać, że w przypadku większości z Państwa te wyroki będą dla Państwa korzystne. Także podsumowując, sama rozprawa naprawdę nie jest niczym, niczym strasznym. Zwracam uwagę, że jesteście Państwo najczęściej pod opieką prawnika, który zna się na prowadzeniu tych spraw frankowych, więc zawsze możecie na nim polegać. On zawsze Państwa wesprze, także nie jesteście Państwo na tej sprawie sami. Też podejście sądu, a nawet pełnomocnika, pełnomocnika banku jest w zdecydowanej większości kulturalne w stosunku do kredytobiorcy, także nie musicie się obawiać jakiejś nieuprzejmości ze strony innych uczestników tego procesu sądowego. Rozprawa jest de facto stosunkowo krótka, bo trwa niecałą godzinę przeważnie. Najczęściej na jednej rozprawie udaje się cały proces frankowy zamknąć. Także, także nie jest to rzecz, której, której należałoby się w jakiś sposób szczególny obawiać, ale ja oczywiście zachęcam do tego, żeby się do tej rozprawy przygotować i mentalnie, i w pewien sposób też merytorycznie. Mam na myśli to, żeby odświeżyć sobie pewne kwestie, które, które dotyczą zawartego przez Państwa kredytu. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego i powodzenia na rozprawach frankowych.